Hej, witaj w kolejnym odcinku Minecraft Extry na moim kanale. No i szczerze mówiąc, nie spodziewałem się takiej reakcji pod moim filmem REAGUJE NA. Jest strasznie dużo łapek w górę, zobaczcie, jest ich aż tyle. Dziękuję wam za to. Słuchajcie, moim celem jest teraz wbić pięć tysięcy subskrypcji. Brakuje nam do tego celu też niewiele. Wiem, że sześćdziesiąt siedem procent osób oglądających mnie niestety mnie nie subskrybuje, dlatego naciśnij proszę cię ten przycisk, niech się stanie szary. Dzięki temu ja spełnię swój cel, swoje marzenie, a ty będziesz mógł otrzymywać powiadomienia do moich filmów i razem z innymi oglądać filmy na moim kanale. Jeśli chcecie jakiś konkretny odcinek do REAGUJE NA, napiszcie go teraz w komentarzu, a ja na pewno przypnę wam serduszko i zobaczę, czy da się go zrobić. Nie przedłużam, zapraszam was do oglądania. Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie z tej strony MineCop! Bo Bloki mnie tak kazał y, zaczynać odcinki, więc... Y...
Ale ja tak tylko mogę. Ogarnij się.
No dobra, to, to, to cześć, tu MineCop i to jest kolejny odcinek. I jest ze mną Vivi.
Hej.
Jest ze mną Bloki!
Heja!
Y, Jolo.
Ej, co ty do mnie tak, tak nie, jest ze mną Vivi, a do Blokiego jest to Bloki!
Zeus. <laughs>
Co to ma być?
Siema.
Jakieś faworyzowanie?
Obrażamy się!
Właśnie!
Zaraz zobaczymy, kto się obrazi, kogo koło fortuny pokaże.
I...
Lubimy się, lu lubimy się, Majko. Lubimy się.
Tak.
<laughs> Jest super!
<laughs> Ja też cię lubię.
Ja też was wszystkich lubię.
Dobrze, i dzisiaj zagramy sobie w Prawda czy Wyzwanie, ale troszeczkę inaczej, bo nie będziemy grali żadne papiery, kamienie i nożyczki, tylko będziemy
O.
Jak to? A kobl?
losować na kole fortuny.
Co?
Koło fortuny.
O.
No?
E, robi się grubo, Jola.
Także...
O no kurde.
Także myślę, że...
On chodzi tak, nie, tak wiesz, jakby miał zaraz się posikać czy coś, nie, ja się boję.
Jak miał psiki.
No zobacz, zobacz.
Boom!
Ani!
Ała!
<laughs>
Ale zamieszanie tu wprowadzacie.
No to co?
Tak, zdecydowanie.
On to bije.
Zaczynamy, zaczynamy. I dzisiaj pobiegniemy sobie w kierunku Mika Chatki, no ale zaczynamy już tutaj. No to pierwsze
Tak.
<laughs>
losowanko.
O kurczę.
Tak. Ej, to, to jest takie, takie smutne, bo ty nie wiesz, czy to na ciebie pójdzie, czy nie, <laughs> co nie?
No.
I uwaga, pierwszy jest, pierwszy jest, pierwszy jest.
Jest mi przykro i się boję.
Kto myślicie, kto jest pierwszy?
Bo gdzieś pierwszy, a nie pierwsza, więc pewnie Zeus albo Bloki.
Dobra.
Nie utrzymuj nas w niepewności.
Pierwszy gracz to...
Bloki.
Tak.
Nie, to Zeus.
A, co
O.
<laughs> Pierwszy gracz to
Zeus?
Co?
Zeus. Zeus. Dzisiaj ty będziesz wykonywał wyzwanie pierwszy.
A, nie zgadliście.
Także możemy wszyscy we czwórkę dzisiaj dla niego coś wymyślić ciekawego, bo dzisiaj już nie wymyśla jedna osoba, tylko wszyscy dla jednej.
On uciekł.
Hmm.
No, <laughs> cóż, znajdziemy go.
Oj, schował się.
Dobra, to co, co, co mu wyznaczamy? Co mu wyznaczamy? Hmm.
Eee...
Eee.
Ym... Niech znajdzie zombiaka, który tak tu ryczy.
<laughs>
To tak, on denerwuje strasznie.
Świetne zadanie. Ze- Zeus, znajdź zombiaka, który tutaj ryczy cały czas.
Wychodź! Wychodź stąd. Wychodź.
<laughs>
Co?
No.
To mam znaleźć?
Proste zadanie. Musisz szukać po dźwięku zombiaka, który tutaj <laughs> ciągle wrzeszczy.
A, dobra, dobra, czekaj.
On robi takie bleee i to mnie wkurza.
Przyleciał tu Mati, kurde.
Elo, co robicie?
Ciebie?
A nic.
Mam cię!
Ja widziałem całe życie przed oczyma. O, gdzie?
No to patrzcie, mam...
Znalazłem.
Znalazłeś go?
Już zabity. Brawo.
Tak?
A on, to, on znalazł
O.
No to pierwsze zadanko wykonane.
go.
Biegniemy w kierunku domku rybki, może na początku, bo rybka jest blisko.
O! Ej, bo nie
Ała.
A to jest daleko.
mogę wyjść.
Nie jest daleko.
To może koło ratusza.
No to koło ratusza.
Vivi, Vivi, czemu nie masz nogi?
Ja... Ja nie widzę swoich nóg.
Na pomniku!
A.
Bibi nie ma nogi.
A, to nie wiem.
<laughs>
Ricardo Milos.
Zabrali jej.
No to losujemy drugi raz, uwaga.
What the fuck?
Chwila niepewności.
Co ty siadasz na dywanie? On brudny jest.
No właśnie.
Nieuprany w
Ale mam
Nie
Perwollu.
zbroję.
odkurzałaś, Vivi?
To nie ja, to Amorek, bo on tutaj, ten, widzicie?
A to dwa...
O, bo tu jest Amor.
Dobra, i wylosowana osoba to tym razem Bloki. Mamy tak fajnie zrobione, że y, nie powtórzy się
Oh.
Jej, chyba.
osoba, także Zeus już był, to teraz Bloki. Y, Zeus, Zeus, <laughs> co ty robisz?
Dobra.
On jeździ ciuf ciufem.
A ja też chcę.
Też tak chcę.
Froteruje dywan.
Nie mogę.
Ale
<laughs>
Ja chamstwo.
fajnie, to jest taka teleportacja. Tylko dla ubogich.
Nie działa.
Boże.
<laughs>
Dobra, <laughs> nieważne. Wymyślamy zadanko <laughs> dla Blokiego. Co może Bloki zrobić?
Dobra, ja, ja proponuję, żeby
Lecicie.
No.
wybudował wąsy, takie, takie fajne, bardzo brązowe wąsy yy, na pomniku Mary.
A, a pytanie takie, bo ja się nie
Znaczy, żeby dorobił jej wąsy.
O!
wtrącam w grę, tylko nie mamy brązowego barwnika, tak. Tak reasumując.
To czarne.
Drewno.
To, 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 to.
Może mogło być czerwone.
O, buty.
<laughs> Mogą być czerwone.
Jak mi dacie drewno, to z chęcią je zbuduję.
I nie chcę.
Dobra. Y, jak mam wejść na górę?
A, mam się nie...
Tu jest drabinka.
O! Super.
<laughs> Jak mam wejść na górę?
<laughs> Łatwiej.
O! A to ja popatrzę z dołu.
Tylko muszę chyba osobno do jej głowy wejść, czy coś.
Jak ktoś ma jedzenie?
Tu jest, ale musi... Chodź, tu zobaczysz.
A, dobra, widzę.
Macie jakieś jedzenie?
Musisz... Czemu Mary nie ma brwi?
Nie mam.
Nie ma, wyjmuj...
O nie.
Nie ma, wyjmuję jedzenie.
Patrzcie, Bloki tam wychodzi. <laughs> Praca na wysokościach.
Cześć, Bloki.
Jak mam zrobić jej wąsa? To chyba tak o, muszę po prostu.
<laughs> Minecraft. Zobaczcie, jak Minecraft.
Aaaa! Pół serduszka.
I na dno.
Jak ta deskę?
Może być.
Patrzcie.
Jaka mucha.
Mati pływa.
To są jak z tych filmów takich, z tego, z te rekiny i w ogóle, takie ten.
Tu, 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 tu.
Oczywiście, że tak.
Nie!
Ma wąsa, ma wąsa. Chciałem zrobić takiego fajnego, ale nie wyszedł.
Zjem cię.
O,
Zje,
Już?
uratowana.
zjem, zjem cię, Jolo.
Uratowana jest na bloku, nie liczy się.
Piękny wąs, a my biegniemy dalej.
Cudowny.
Biegniemy do Mika.
Jedną Vivi trząs.
O, Miko.
To...
Już widać ten muchomorek. Tak o.
Grzybek i mucha.
O, od kiedy tam jest balkon?
Był.
Naprawdę?
No.
O lol.
Jest kot. Miau, miau, miau.
Ładnie tutaj jest. No to jesteśmy koło y, muchomorka y, Mika.
Tak miłe mówię.
Już wszyscy są? Czy jeszcze nie wszyscy? Chyba nie wszyscy nie dotarli jeszcze.
Zgubiłem się, chwila.
Chwila.
Widzę jakiegoś
Dobra.
Uuu.
dużego, czerwonego grzyba.
Ta.
To jest ten grzyb.
O, jestem.
E, losowanko numer... Który to już będzie numer cztery?
Trzy.
Trzy. Trzy. Dobra, lecimy.
Ty!
E, halo?
Zgadnijcie, kto to.
Vivi, ja? Nie wiem.
Vivi.
O!
Jezus Maria, wiedziałam!
<laughs>
Wiedziałam!
No to... Mm, co by tutaj Vivi wymyślić? Tu akurat w takiej y, sprzyjającej atmosferze... Y...
Eee.
Tak, wybuduj dom jeden na jeden. To jest dobry pomysł. Zaczaiłem, o co chodzi.
Co? Eee. Jak jeden na jeden?
No weź kurde pięć trapdorów i...
No właśnie, no.
I jazda.
Ja wiem już, o co chodzi.
Czy co?
Już wiem!
To jest dobre, to jest dobre.
A Vivi wie, o co chodzi? Czy jeszcze nie?
Nie.
Ty nigdy nie widziałaś człowieka.
No rób trapdory! Rób trapdory!
Nie krzycz na mnie!
Biją się...
Nie krzycz na mnie!
Nie krzycz!
Nie krzycz na mnie!
Nie krzycz na mnie!
Ty też!
Ale...
Krzysiu!
E, mam pytanie, gdzie wy jesteście?
Patrycjo!
Koło muchomora. Mika.
No właśnie.
O, o nie, moje drewno.
E, nie mogę znaleźć domu.
<laughs>
<laughs> Zobaczymy, jak Vivi pójdzie. No.
Już lepiej, jak zrobi się crafting i ma się obok kolejny, niż jak się zrobi crafting i w tym craftingu się zrobi drugi crafting.
O Jezu.
Nie pytajcie, ale ja tak zrobiłem.
Ojeju.
I na górę.
O, kaczucha.
Może być?
No a... No nie, no Daszek jeszcze, halo, przecież nap
No.
Tak.
napada ci.
Jeszcze daszek, daszek.
Eee, MineCop.
Tak?
Ale,
Bo Vivi,
Kaczuła.
ale z niej kaczucha.
bo Vivi chyba przywołała te mm, mroczne siły kaczek.
No, zostaw to.
Odwrotnie jest. To byś musiał tutaj przyłożyć. Tu, tu, tu przyłóż. O.
A!
No i pięknie.
Ale fajny, przytulny domek. Jak ci się tam mieszka?
No i wspaniale. <laughs>
<laughs>
Um.
Zostaw to!
Ale proszę...
Teraz, jeszcze, teraz jeszcze biedną kaczkę zmaltretują, nie? Zobaczcie, to jest domek nawet dwuosobowy.
No kurde.
Dawajcie, dawajcie trójkę.
Spróbujmy, jo, Jolo, idź tam jako córeczka, dawaj.
Wielofunkcyjny.
Dobra.
Dawajcie, dawajcie trójkę.
Roki, psik. Dobra.
Wow!
Dawaj, dawaj.
Nie mogę tu wejść.
Skakuj.
A jak chcę na górę?
O.
E, pchaj, cię, pchaj, pchaj w tą stronę.
Nie, czekaj. O!
O, trzy
No i zobaczcie,
O, he, ale
osoby.
cała rodzinka.
Cztery osoby wydawajcie.
przytulnie.
A ja ci powiem jeszcze, Bloki, że Vivi tam czeka na ciebie z Leonkiem, więc o, no i pięknie, czteroosobowa rodzinka.
Ej, po!
A czekaj, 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 czekaj.
Zobaczcie.
Ja mogę wyjść.
Czy wujek?
Pamiętaj, tym razem jak go otwierasz, to bez folii.
O.
<laughs>
To może być, Majku.
Najpierw trzeba folię oderwać, potem dopiero słomkę dajesz do
Nie mogę wyjść.
Krzyżyk na drogę i idziemy, nie?
środka.
Czekaj.
<laughs> Nie mogę wyjść.
Czekaj, gdzie?
Ale wyskoczyli.
Wow!
Dobra, słuchajcie, lecimy dalej.
Nie!
Gramy. Przedostatnie losowanie. Właściwie ostatniego już nie będzie, bo już wiadomo, kto zostanie. Ale te teraz mamy losowanie albo ja, albo Jolo.
Widzę.
No, kurde, stresuję się.
Jolo, jolo.
I...
Jolo, jolo, jolo.
Nie.
Dobra.
Zadowo- już wylosowałeś?
Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga. Jolo.
No nie! Dobra.
Ja mam dla niej pomysł na wyzwanie, powiem wam
O nie!
Dawaj.
szczerze. E, niech pootwiera wszystkie drzwi w tej bramie.
Dobra. A to są tylko...
Ale nie wszystkie, trapdory też, wszystko.
O, dobra.
Wszystko musisz pootwierać.
Dobra. To jest fajna robota, to ja, ja mogę.
Ona lubi spamić w takie rzeczy.
To ja musiałam budować dom jeden na jeden, to a ona musi otwierać wszystkie trapdory i drzwi? No ej, no to przykre.
Bibi, wszystko to, to było, wszystko to było przeze mnie.
Vivi! Vivi, przypominam ci, że ostatnio jak było to, to ja musiałem robić wiadro challenge, także...
<laughs>
<laughs>
Waliłeś wiadro.
Jolo się...
Vivi, ty, pam... Vivi, ty
Dobra.
Aż się wywróciła.
pamiętaj, że się zgodziłaś na odcinek dwadzieścia cztery godziny wi... przeszkadzamy Vivi Minecraft.
Tak, zgodziłaś się.
Ech.
O Jezu, spadłem gdzieś. Halo.
Ja wiem, kiedy byśmy mogli go zrealizować.
Dzisiaj?
Nie.
Ej, to jest, ej!
Ty już bardzo dobrze wiesz kiedy.
Ej, tutaj jest pokoik.
No. A no jest, faktycznie, no na górze.
Skończyłam!
Pięknie.
Ale z niego spryciarz. sto lat.
Gratulacje, Joluś.
Ja, ja.
Dziękuję. Masz, masz Jolo w nagrodę chlebek.
Lol.
O, a nie, ja marchewkami się żywię.
Chleb.
Lecimy do ostatniego miejsca.
Ale wyrzucił wodę.
Ale wyrzucił,
Ej!
Moja!
Ale wyrzucił wodę.
ale wyrzucił wodę.
Oddaj!
Moja!
Oddaj, bo zabiję wszystkie króliki.
A gdzie jest ostatnie miejsce?
Co tam jest?
Nie są moje!
To wracamy na spawna i tam zrobimy y, challenge dla mnie. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Jak, jak Majkow się wykąpie w lawie.
Okej.
Tutaj wykonamy challenge dla mnie, także możecie już myśleć nad tym.
Yy, o nie.
Czy macie jeszcze jakieś specjalne wymagania?
A, rozwala się. O.
Ja mam dla niego challenge.
O!
Dawaj.
Taki bardzo y, działający na korzyść tego serwera.
O!
Zapraszam.
O!
O, dzień dobry pani.
<laughs>
Dzień, dzień dobry panie.
Dzień dobry, dzień dobry, panie.
Dzień dobry, dzień dobry, panie.
Tam na dole jest dziura. Taka bardzo ogromna, która ciągnie się prawie przez cały spawn. Wypełnij ją całym dirtem. Całą tą dziurę wypełnij dirtem.
O kurde! Siema, przyjacielu!
Gdzie wy jesteście?
Jedno H P!
Tylko że to jest pełno szkieletów, creeperów i zombiaków.
Muszę ogarnąć dirta przede wszystkim, bo nie mam.
Zaraz. Jezus.
Mogę dać ci gąbkę.
Ej, oddawaj.
Mówiłam.
Nie!
Moje i ty.
Ale Jolo, ja nie idę się teraz kąpać, tylko mam...
Dobra, Jolo, to ja robię pranka na Jolo, rozbieramy dom.
Ją.
Ja, ja to zrobię w takim razie, bo to tam jest strasznie duża ta dziura, o ile dobrze pamiętam, nie?
O.
Tak.
A!
Tak, bardzo, tak, bardzo wielkiej.
Ona jest ogromna. Nie będę tego nagrywał, bo to potrwa latami.
A co tam jest?
A muszę, muszę ogarnąć, ale dobra, to w takim razie lecę już zaraz po dyrta, jak skończę nagrywanie.
Oj ty.
E, no a dla was, dlatego że ciągle chcecie to, e, prawda czy wyzwanie, właściwie dzisiaj nie było żadnej prawdy.
Idź stąd.
Oj, słyszę creepera, to jest niepokojący wybuch.
Byłoby boom. Nie! I dodatkowa dziura do zalepienia.
Tak.
Zeus, chodź.
Co to tam jest na górze, tak swoją drogą? Znowu jakiś prank?
Tam jest jakiś dioryt, tam, a tam to nie wiem.
Uuu.
What the f... Czekaj, podlecę.
Byłam już tam.
Uuu.
Tak? I co tam jest?
Yy, tam jest platforma Sadzika. Sodzika, Sadzika, nie wiem.
E, nieistotne.
Idę tam.
W każdym razie zostawcie, zostawcie tysiąc sto łapek w górę, a będzie kolejny odcinek z Prawda czy Wyzwanie.
Lecę na górę.
Tak.
Um, Vivi jest zawsze do tego chętna, e,
Jest bardzo.
Nieprawda.
dlatego... <laughs> Nieprawda. No, ze mną dzisiaj była ekipa y, Tytmati był, on tam na górze teraz sobie gdzieś lata.
Elo.
A nie, tutaj leci, widzę go. E, Tytmati, e, Bloki był.
Elo.
Heja, pa pa.
E, był Zeusek, też gdzieś zniknął nam teraz.
A gdzie Jolo?
Tam, tam gdzie ja. Na platformie.
Jolo też, Jolo też gdzieś zniknęła.
Czuję, jak mi się to w twarz wbija.
Gdzie jest Jolo?
No ja idę na górę.
Halo.
O, to idę
Lub.
A.
rozwalić to.
No, pl- nie!
<laughs>
Nie.
Jeszcze, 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 nie, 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 to jest proszę nie.
Także Jolo idzie na górze. No i oczywiście była z nami też grzeczna kaczuszka Vivi.
Ej, rozwa... Nie, Vivi nie jest grzeczna.
Hej!
Co to za
Tak.
Nie rozwalaj tego,
kłamstwa?
No i do zobaczenia w następnym odcinku z Minecrafta.
zabraniam ci.
Na razie i cześć!
Pa!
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 A.